Po pierwsze, kto w bramce, po drugie, czy piłkarze młodzi, tacy jak chociażby Sanocki, czy, czy inni dostaną szansę w tym spotkaniu, czy też wychodzi pierwsza jedenastka w tym?
Witam serdecznie. Jedziemy mm, na ten wyjazd w najsilniejszym ustawieniu, najsilniejszym zestawieniu, jaki możemy skompletować na ten moment i, i będziemy starali się właśnie w tym pierwszym trudnym wyjazdowym meczu, tak jak panowie żeście wspomnieli o tej murawie, jest w dramatycznym stanie. Będziemy się starali w tym, w tym pierwszym meczu już rozstrzygnąć losy awansu, chociaż zdajemy sobie sprawę, że, że czeka nas trudna przeprawa w dniu jutrzejszym.
No tak, ja rozumiem, panie trenerze, ale to, to znaczy, że no, wiem, w jakim jesteśmy okresie. Jesteśmy w okresie, kiedy piłkarze dopiero wracają z reprezentacji. Kasper chyba dzisiaj, tak, jeszcze tam z urazem. Więc pytanie, kto wypada w związku z tym grą w reprezentacji i kto z młodych piłkarzy w związku z tym znajdzie się w tej osiemnastce jutrzejszej?
No, w tym momencie nie będę przechodził do, mm, dokładnie do personaliów. Oczywiście, tak jak powiedziałem, jedziemy najmocniejszym składem, mamy pewne problemy, mamy, mamy drobne urazy. Wiadomo, że to jest trudny, trudny okres dla nas e, jako, um, jako tego klubu, który wysyła dwunastu aż zawodników na reprezentację i, i te powroty są w, różne. Więc e, wszystkie ręce na pokład i ci, co mogą jechać, ci, co są zdrowi i ci, co są w dobrej dyspozycji, będą z nami. Oczywiście nie zapominamy absolutnie o młodych zawodnikach i, i oni również będą mieli szansę zaistnieć w tym, w tym spotkaniu. E, oczywiście osiemnastkę Państwo się oczywiście dowiecie jako pierwsi.
Czyli na razie nazwisk pan nie poda, rozumiem. A Kasper Hamalainen, jak jego sytuacja wygląda, bo zszedł kulejąc, tam słyszeliśmy o, o, o problemie z mięśniem.
Tak, no wrócił, wrócił niestety. No, to są właśnie te uroki reprezentacji. Cieszymy się bardzo, jak zawodnicy wyjeżdżają na, na zgrupowania, reprezentują um, barwy narodowe, ale również reprezentują nasz klub. Więc to jest, to, to, to jest bardzo pozytywne z jednej strony, a z drugiej strony no właśnie takie niemiłe niespodzianki nas również dotykają. Na ten moment Kacper przeszedł badania. Wydaje się, że, że ten jego uraz nie jest, nie jest poważny, natomiast no, decyzja, czy, czy on w dniu jutrzejszym wystąpi, czy nie, to, to będzie zapadała właśnie w najbliższych, w najbliższych chwilach.
Panie trenerze, czy pan może nam jakichś informacji na temat zdrowia Darko Jevticia kolejnych udzielić, bo e, takie wieści dochodzą dosyć optymistyczne po jego powrocie z Bałkanów. Jak to wygląda?
Tak, rzeczywiście ta, ta terapia w, w Belgradzie um, przebiegała dobrze i Darko wrócił pełen optymizmu, jeśli chodzi o jego właśnie stan, stan zdrowia. Wczoraj uczestniczył w jednej części tej pierwszej treningu z nami, dzisiaj również. Także jest progres, jest postęp i, i wydaje się, że najbliższe dni pokażą, pokażą, jak szybko Darko do nas wróci. No my wiadomo, jako sztab szkoleniowy czekamy na, czekamy na Darko z utęsknieniem. Chcielibyśmy, żeby, żeby wzmocnił tą rywalizację na środku pomocy, żeby, żeby to, o czym my mówimy, o tych otwierających podaniach e, bramkę rywala, żeby, żeby właśnie tych, tych zagrań było coraz więcej. A wiemy, że Darko potrafi to jak mało kto w naszej lidze zrobić, więc e, czekamy na niego i, i liczymy, że w najbliższych dniach dołączy do nas, e, do zespołu i, i będzie mógł nam pomagać w kolejnych spotkaniach.
Czy komponując skład na mecz z, Beł- z Błękitnymi Stargard Szczecińskim, myślicie już o sobotnim meczu z G K S-em Bełchatów, czy dopiero zaczniecie o nim myśleć po meczu z Błękitnymi? Bo to jest niedużo czasu, powiedzmy sobie szczerze, trzy dni na ten.
No zgadza się. E, troszeczkę jedno i drugie, ponieważ jak Państwo sięgniecie pamięcią, te, te mecze nasze Kolejorza po, po przerwach na reprezentację, no delikatnie mówiąc, nie były imponujące i, e, i czasami ta gra, zwłaszcza w drugich częściach połów tych meczów, wyglądała, e, wyglądała różnie, więc e, na pewno takie przetarcie, oczywiście mówię przetarcie w tym kontekście, że to jest półfinał Pucharu Polski, także jak najbardziej poważnie i z całą powagą do, do rywala podchodzimy do tego spotkania. Natomiast patrząc to, co Pan pytał w perspektywie meczu, meczu kolejnego ligowego, to na pewno to będzie dobry krok, żeby ci zawodnicy, co mają szansę zagrać, co są gotowi, co są zdrowi, co są w stu procentach przygotowani na to spotkanie, żeby mogli zagrać i z Błękitnymi, i później, żeby byli gotowi na mecz z Bełchatowem.
Karol Maćkowiak, Głos Wielkopolski. Panie trenerze, wola walki u piłkarzy Błękitnych pewnie będzie na najwyższym poziomie. Chciałem zapytać, co wy musicie zrobić, żeby decydowały te umiejętności piłkarskie, które niewątpliwie macie, macie większe.
No, trafił Pan w sedno oczywiście, że w takich meczach to, co wcześniej Szymek powtarzał, czyli do zdobytej jednej czy drugiej bramki, takie mecze się odbywają, a w naszym przypadku to oczywiście, czyli to podejście mentalne zespołu, jeśli ono będzie na tak wysokim poziomie jak Błękitnych, czyli dorównamy im i ambicją, i jeśli chodzi o względy motoryczne, będziemy nie słabiej wyglądać, tylko lepiej, jako drużyna, która jest o dwie klasy wyżej, no to umiejętnościami piłkarskimi na pewno prędzej czy później, mimo złego stanu murawy, będziemy w stanie to, to udowodnić, udokumentować, że, że jesteśmy lepszym zespołem i, No i tak, oczywiście to jest z jednej strony kwestia sztabu szkoleniowego, a z drugiej strony samych zawodników, żeby oni potrafili, potrafili przełożyć to, to, to swoje myślenie na, na to, że jadą tam do Błękitnych o finał, o to, żeby później zagrać w Warszawie na Stadionie Narodowym. Jak do tej pory trzeba przyznać, że, że od kiedy pracujemy tutaj w Lechu Poznań, um, do tego aspektu nie mieliśmy większych zastrzeżeń, więc liczymy również, że w dniu jutrzejszym wyjdzie zespół w pełnym tego słowa znaczeniu.
Pytam też dlatego, że ten mecz reprezentacji pokazał, że kiedy, kiedy powiedzmy właśnie ta, ta walka, no kiedy da się wciągnąć w, w tą grę, tak jak na przykład Polacy dali się wciągnąć w grę Irlandczyków, to to się różnie kończy, prawda? I o to, o to też dlatego pytam właśnie.
No tak, no zgadza się oczywiście, że, że, że tak, tak to wygląda, dlatego, dlatego my musimy oczywiście z poczucia własnej siły wyjść na to spotkanie z szacunkiem do, do rywala, ale no wiedząc o tym, że, że to my jesteśmy zespołem ekstraklasowym, że to my walczymy o mistrza Polski i, i że to my mamy stanowić o sile w tym spotkaniu, więc no, takie są realia i każdy inny rozwiązanie, każdy inny wynik będzie wiadomo dla nas porażką, więc tutaj nie ma gdybania, po prostu wychodzimy i musimy te swoje założenia, które gdzieś tam będą przez nas narzucone, te założenia, które zawodnicy już znają z wcześniejszych treningów, um, muszą po prostu wnieść na ten, do tego spotkania i tak to ma wyglądać. Inaczej sobie innego scenariusza sobie nie wyobrażamy.
<clears throat> Na pewno oglądaliście Błękitnych.
Oglądaliśmy.
Czym do tej pory wam zaimponowali?
Nie będę zdradzał wszystkich szczegółów, natomiast na pewno jest to zespół, który, e, który ma indywidualności w swoim zespole. Również nie będziemy zdradzać, jakie to indywidualności. Natomiast e, jest to zespół, który przede wszystkim w momencie fazy obrony, gdy uda im się odebrać piłkę na własnej połowie, bardzo szybko potrafią wyjść e, z kontrą. Um, my z kolei coraz lepiej właśnie wyglądamy, w, jeśli chodzi o organizację gry defensywnej w fazie ataku, czyli to coraz lepiej nasi defensywni zawodnicy, obrońcy, czy to defensywni pomocnicy czytają tą grę i, i, i potrafią się ustawić odpowiednio do, do przeciwnika. Jeśli w dniu jutrzejszym również nam, nam to będzie wychodziło jak w ostatnich meczach ligowych, to do tych kontr, do tych szybkich ataków drużyny przeciwnej powinno, nie powinno dochodzić, więc powinniśmy zabrać tą najmocniejszą broń naszego rywala.
No i oczywiście jeśli, jeśli już rzeczywiście dojdzie do, do, do takich spięć pod naszą bramką i będą stałe fragmenty gry, to to jest taki, to, to jest taka druga mocna, mocna broń naszego rywala, gdzie właśnie potrafią wykorzystać te indywidualne umiejętności, o których wcześniej wspominałem. Więc jeśli te, te dwie rzeczy będziemy, będziemy starali się um, będziemy starali się e, zabrać drużynie przeciwnej, no to to nie powinno być problemu.
Jeszcze chciałem wrócić do tej przerwy reprezentacyjnej. Mieliście dzięki temu jako sztab szkoleniowy okazję popracować w mniejszym gronie, łatwiej coś zauważyć, łatwiej któremuś z piłkarzy się wybić. I chciałem się zapytać, czy któryś z tych piłkarzy, który został w klubie, wykorzyst- wyjątkowo wykorzystał swoją szansę i, i to zaprocentuje w najbliższej przyszłości i o czym się przekonamy, nie wiem, przy kadrze, przy czymś takim.
Rzeczywiście pracowaliśmy w mniejszym gronie i, i było sporo czasu na, na indywidualne treningi. E, wiemy na przykład, że Dawid Kownacki nie pojechał na, przez przeziębienie, chorobę, nie pojechał na, na, na młodzieżową reprezentację, więc, więc z nim również żeśmy sporo treningów indywidualnych wykonali i trzeba przyznać, że, że te ostatnie dwa, trzy dni pokazały, że jeśli chodzi o tą jego formę strzelecką i, i, i tą dyspozycję, jest naprawdę zwyżkująca. Um, pracowaliśmy z zawodnikami z defensywy, czyli Marcin Kamiński, doskonaliliśmy, doskonaliliśmy wprowadzenie piłki właśnie z, ze strefy obrony. No i z kilkoma innymi graczami, ale to może teraz w szczegółach nie będę, nie będę ujawniał. Natomiast tak, byli, byli piłkarze, właśnie tak jak pan wspomniał, że w tym wąskim gronie można, można zobaczyć, jak mm, zawodnicy w danym momencie podchodzą do, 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 do treningu i również byli gracze, którzy zagrali w, w rezerwach. Generalnie trzeba przyznać, że jesteśmy z tej grupy, która została, jesteśmy, jesteśmy zadowoleni również z tego meczu ligowego naszej, naszych rezerw.
Panie trenerze, jak wygląda sytuacja zdrowotna Gergo, Gergo Lovrencicza, bo on wrócił, nie zagrał w reprezentacji z powodu kontuzji, czy jest już zdrowy?
Tak, no tego urazu nabawił się w meczu z Legią i um, wygląda to coraz, coraz lepiej. Liczymy na to, że w, w najbliższym czasie będzie już mógł część zajęć piłkarskich wykonać właśnie na, na boisku, nie tylko tutaj na siłowni czy, czy na salce. Więc no w najbliższych dniach oczywiście to nigdy to można gdybać, można mówić, że, że to tego dnia czy następnego, natomiast no najbliższe dni pokażą, jak on szybko wróci. Natomiast wszystko jest w dobrym kierunku idzie, wszystko postępuje zgodnie z procedurą lekarską, więc liczymy na to, że w najbliższych dniach będzie mógł do nas dołączyć.
Czyli na mecz nie jedzie, tak? Do, do Stargardu.
Na mecz nie jedzie.
A czy panie trenerze zabierzecie, zabieracie na mecz Krzysztofa Kotorowskiego, dla którego sama podróż do Stargardu to byłaby taka, taką podróżą sentymentalną? Czy nie ma go w waszych planach?
Krzysiek nie jedzie.
Jeszcze chciałem spytać, panie trenerze, o pozostałych reprezentantów, czy oni, nawet tych, którzy nie grali, jak Karol Linetty, czy oni wrócili zdrowi, bez żadnych urazów chłop, chłopcy z reprezentacji młodzieżowych, czy im, ni, ni, nic im nie dolega, bo tam Dariusz Formela na przykład w meczu z Niemcami został tam poturbowany w jednej sytuacji, czy, czy, czy wszystko z nim jest okej?
Tak, Darek, ale również i, i Tomek wrócili szczęśliwi po, po wielkim sukcesie nad Niemcami, więc byli poturbowani, byli zmęczeni. Wiadomo, że te mecze reprezentacji niosą za sobą dodatkowy ten aspekt mentalny, który, który powoduje, że zawodnicy wracają z reprezentacji zazwyczaj bardzo, bardzo zmęczeni. Tak to można było zobaczyć choćby po, po Tamasie, który, który rozegrał swoje spotkanie z Grecją, a i widać, że, że wrócił mocno podmęczony. Um, czy, czy po naszych Finach. Więc, więc tak jak mówię, to jest trudny, to jest trudny moment dla, dla takiego klubu jak Lech, gdzie dwunastu zawodników wyjeżdża i oni w różnym czasie wracają w różnych dniach, o różnych godzinach, żeby, żeby zebrać tych zawodników ponownie w, i, i żeby oni byli gotowi na sto procent choćby w takim meczu jak z Błękitnymi. Więc no tu jest oczywiście my zakasujemy rękawy i jesteśmy, jesteśmy gotowi im pomagać, ale oczywiście oni tutaj mentalnie sami muszą do tego dojrzeć, żeby, żeby być gotowymi do, do, do uczestniczenia w tych spotkaniach. Karol wrócił, jest, jest zdrowy, jest, jest gotów, gotów do gry, więc również będziemy mogli z niego skorzystać.
Czy są jeszcze pytania?
Ty chcesz?
Damian Smyk, Gazeta Wyborcza. Trenerze, w nawiązaniu do tej grupy zawodników z rezerw, którzy wzięli udział w treningach pierwszego zespołu, chciałbym zapytać o Piotra Kurbiela, bo to jest taki zawodnik, który w trzeciej lidze błyszczy skutecznością, w samej trzeciej lidze osiem bramek. I chciałbym zapytać o to w kontekście, jaki macie plan na tego zawodnika, bo na pozycji numer dziewięć jest spory problem właściwie. Teraz w kadrze pierwszego zespołu jest tylko jeden napastnik, który regularnie zdobywa bramki. W tym kontekście widzicie Piotra w pierwszym zespole, czy na razie to wszystko jest gdzieś jeszcze w planach?
Piotrek uczestniczył już w kilku treningach z nami. Nie wszystkie treningi są otwarte dla mediów, także pewnie nie o wszystkim wiecie. Natomiast tak, był na naszych treningach. Wywarł na nas pozytywne wrażenie. Jest to piłkarz o doskonałych warunkach fizycznych, jeśli, jeśli patrząc na tą pozycję numer dziewięć.
e, który potrafi, potrafi zdobywać bramki, a to jest chyba, to jest chyba najważniejsze na tej pozycji. Um, oczywiście znamy też jego już na ten moment jego mankamenty, nad tym, nad czym musi jeszcze, jeszcze sporo pracować. Natomiast tak, jak, tak jak pan powiedział, jest to doskonały materiał i na, na, na zawodnika numerem dziewięć w Lechu Poznań na przyszłość i, i postaramy się tego nie zmarnować, wręcz przeciwnie, będziemy starali się go wprowadzać jak najlepiej do, właśnie do, do kadry pierwszego zespołu, bo takie zamierzenia również są i, i na pewno przyjdą takie dni, że on również u nas dostanie szansę i, i, i będzie mógł się na dłużej zaprezentować w otoczeniu pierwszego zespołu. Potencjał olbrzymi, więc no, to nas tylko może cieszyć, że, że tacy zawodnicy już się też pojawiają i, i, i zgłaszają aspiracje do właśnie do, do kadry pierwszej, pierwszej drużyny.
Jeszcze o tego Krzysztofa Kotowskiego chciałem dopytać, panie trenerze. Są jeszcze szanse, żeby on zagrał w, w Lechu, czy to już jednak możemy mówić o, o kończeniu przez Krzyśka kariery i zajęciu się tą pracą z, z młodzieżą, o której już wspomina od jakiegoś czasu?
Czy Krzysiek jest e, przede wszystkim wzorem do naśladowania, jeśli chodzi o, o podejście do wykonywanego zawodu i, i tutaj nie mamy najmniejszych zastrzeżeń, zastrzeżeń co do jego podejścia i pracy, więc nadal jest, mimo, nie będziemy nikomu zaglądać w kalendarz, <laughs> natomiast mimo, mimo tych lat jest, jest nadal e, oczywiście brany pod uwagę i, i jest, e, rywalizuje o to miejsce w, w bramce Lecha Poznań, więc za każdym razem jest brany pod uwagę. Natomiast wiadomo na ten moment, że są bramkarze na ten moment przed nim. Absolutnie nie, nie, nie wyklucza to tego, że, że Krzysiek wystąpi w którymś z meczów, czy, czy wskoczy właśnie do pierwszego składu, bo tak jak mówię, motorycznie, mentalnie i, i piłkarsko jest nadal na najwyższym poziomie i jak najbardziej ma szansę, ma szansę nadal zaistnieć w Lechu Poznań.
Rozumiem, że to już ostatnie było. To było ostatnie pytanie.